Anonki, co się odjebało, to ja nawet nie. Typowy Don Spierdon, lever 20 here, Polska Z. Mieszkam z mamę, lurkuję, oglądam sobie chińskie bajki i nikomu swoją żałosną egzystencją nie przeszkadzam. Ale dzisiaj chyba planety ustawiły się przeciwko mnie. Wszystkich świętych, czyli doroczne święto wychodzenia z piwnicy. Razem z mamą i tatę mieliśmy wyjść z domu o dziewiątej, żeby zdążyć przed wszystkimi. Sugerowanie, że to działa. Nastawiłem sobie budzik na ósmą, co by spokojnie się przygotować, ale nie zadzwonił, więc mama obudziła mnie o ósmej czterdzieści osiem. Sebuniu, wstawaj, bo na smań też jedziemy. Czym zaburzyła moją poranną rutynę, ale o tym później. Założyłem byle co, żeby być gotowym szybko, bo ta te słabe nerwy już się zaczynał wkurwiać. Sebek kurwa, czy się grzebisz, ja muszę na nosa zaparkować blisko, bo nie będziemy przecież jak te frajery autobusem jechać? Enjoy twoje szukanie miejsca przez godzinę, zamiast raz w roku pojechać tym jebanym autobusem. Więc dumnie w dresach Everlast, a gotowy. Jedziemy. Oczywiście miejsca nie ma, ojciec wąsem kręci z niezadowolenia, tak bardzo rozjebany. Krzyczał trochę na wszystkich dookoła, i w końcu jest miejsce. Na grobach typowo ten żółty to trochę w lewo daj grażyna, a ja to odpalę anon, pomodliłeś się ale ten duży to do wujka Mirka, czo? Na szczęście nie spotkaliśmy nikogo z rodziny i już myślałem, że jestem na prostej drodze do ukochanej piwniczy, ale nie, kurwa nie może być tak łatwo otóż tata miał w pracy kolegę, Heinka, któremu to parę miesięcy temu spadło się z rowerka. Postanowili pójść jeszcze na jego grup. Czułem, że coś się święci, no ale przecież mądry anon po szkodzie. Docieramy na grup Heńka, a tam stoi inny heche, kolega z pracy. Nazwijmy go Mariusz, taki facet, który mógłby zagrać żula bez charakteryzacji. Ryj tak bardzo rozjebany naftą zawsze szlugę w łapie, ale ale. Co ja widzę? Mariusz, żona i do tego córka. Anuncjo. Co to była za lożka? 10 na 10, taka cicha myszka, idealna dla Anonka, szanowałbym mocno. Oczywiście ja Erize, Ryj, minus 3 na 10, nigdy nawet się nie całowałem. Podeszliśmy i oczywiście. Uuu! Grażynko, ile mi się nie widziałyśmy Oj, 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 Bożenko to już z rok będzie Jak ten czas leci Ale masz przystojnego syna Ale wyrósł, taki malutki był Ale z twojej córci to już się młoda kobieta zrobiła Anon, przedstaw się koleżance Popardał mi siłę i coś tam wykrztusiłem Typu, he, no cześć, Seba jestem He, no cześć, Karolina Idealne imię, moje serce topnieje No i znowu Mamełę ale ten heniu, to za szybko odszedł, za szybko, za szybko, no ale co zrobisz? Takie życie, że Bozia tych dobrych nam młodo zabiera? Ojciec w tym czasie wykładał Mariuszowi, dlaczego przerobienie Lanosa w LPG to najlepszy interes, jaki w życiu dokonał. Typu, że koncerny samochodowe oszukują wszystkich w zmowie z Amerykanami i że powinni w każdym samochodzie montować fabrycznie LPG. Tyle oszczędności, taki wygryw. Ja próbuję milczeć, tak żeby było jak najmniej niezręcznie. Coś tam przy grobie przedstawiam. In before, porozmawiaj z Lożką. W swoim życiu rozmawiałem z kobietą może trzy razy, ostatnio w Litzbazie. Oczywiście za każdym z tych trzech razów byłem obsrany jak bohater narodowy Lesła wełęsa na przesłuchaniu USB. Potem zaczęła się żenada. Sebuleczku, może chcesz kanapkę? Twoja ulubiona, z pastą jajeczną. Kurwa moja twarz. Super pomysł, kurwo. Masz społecznie upośledzonego syna, to jeszcze go trzeba upokorzyć przy obcej piękności. Mamy zawsze robi kanapki, nawet kurwa jak jedziemy po zakupy i zawsze musi je wyciągać przy ludziach i wciskać mi na siłę. Mamy, daj spokój, nie jestem głodny. Karolina lekko się zaśmiała pod nosem. Myślałem, że zapadnę się pod ziemię. Sytuację pogorszyła jeszcze żona Mariusza. Oj, Seba, ty to masz szczęście z taką mamą. Teraz to musisz sobie znaleźć żonkę, co tak od ciebie zadba, hehe. Hehe, he. a nasza Karolinka robi przyszniutkie kanaweczki. Nie wie, co robić żaba. Udałem, że się śmieje, mimo tego, że nogi aż się pode mną uginały. Myślałem, że to już koniec cierpień, ale spierdolince przecież zawsze wiatr w oczy. I chuj mu na papę. Sebastian, weź tam z Karolinką zapalczy znicze. Karolinka była w liceum plastycznym i teraz idzie na ASP. W Warszawie na pewno jakoś ładnie to wszystko ustawi. To polactwo. Magazyn pół etatu here, zero perspektyw, nuklearny przegryw. Loszka ma w swojej ślicznej, zgrabnej rączce siatkę ze zniczami. Wyjmuje jednego. A no, masz ogień? Ja pierdolę. Ona do mnie mówi. Podaję jej zapalniczkę z wizerunkiem najświętszego polaka papieża polskiego Janusza Pawlacza. Sprawdziła, czy działa i to się stało. Ona chce postawić ten znicz na grobku. Ona się schyla. Ona wypina swoją idealną popinkę w ciasnych czarnych dżinsach. Ten widok. Papę, twoje dzieło stworzenia napawa mnie dzisiaj radością. Tutaj wrócę się na chwilę do początku mojej opowieści. Wspominałem o mojej porannej rutynie. Co robi każdy szanujący się spierdolinek przegryw jak wstanie rano? Otóż to. FAP. Wypracowałem sobie idealny system FAPu, to jest walę rano na kiblu, po porannej kupie, potem po obiedzie i przed snem. Wtedy mogę spust w majty, bo je zmieniam. To moja ulubiona część dnia. Jeśli ominie mnie któryś zaplanowany FAP, to mój kutarz się o niego upomina. I tak też się stało. Kościej. Nie kurwa jakiś delikatny wzwodzik, tylko hardy kościej. Oczywiście mam małego, ale jednak jak stanie to te 10 cm wystaje. Mało tego, w dżinsach to aż nie widać tak, ale przecież rano założyłem dresy Everlast. Trzeba szybko damage control. Co tu zrobić, żeby zamaskować garbę w kroczu? No to jakoś tam złożyłem ręce i zacząłem się modlić. Apel uwolni nas od grzechów i rozmiękcz kościeja mego. Karolinka zdążyła już ustawić wszystkie znicze i patrzyła na mnie dziwnym wzrokiem. Jakby tego wszystkiego było mało, to mamy do mnie... Anon, my sobie tu jeszcze pogadamy. Weź wiaderko, idź po wodę, to kwiatki podlejesz. Muszę przejść obok loszki, a mam kościeja. Kurwe. Szybko odwróciłem się od lożki, wziąłem wiaderko i tak trochę bokiem przecisnąłem się między grobami. Myślałem, że kościej ustąpi, ale przed oczami ciągle miałem pupkę Karoliny i wtedy wpadłem na genialny pomysł. Stanę sobie przy jakimś drzewku i fapnę dyskretnie w spodniach. A dodam, że umiem swapać w 30 sekund i będę miał spokój. Ciąg zdarzeń, który nastąpił, przerósł moje najgorsze koszwary. Stoisz pod drzewem na cmentaru i fapiesz. Jak ja się tu znalazłem? Kurwę, Bozia patrzy. kurwę gdzie spust? Nie ma chusteczki. W majty. Tuż przed końcem przymykasz lekko oczy i przypominasz sobie widok sprzed paru minut. Sążny spust prosto w Cotton World. Uczucie tak bardzo pieniądz. Czuję dobrze żaba. Odwracasz się. Karolina stoi pięć metrów dalej. Jej mina taka rozjebana. Chyba stała tam od przynajmniej kilkunastu sekund. Przypominasz sobie, że masz na sobie dressy, a nie dżinsy. W kroczu tak bardzo plama spermy wielkości połowy dłoni. Ono łamiącym się głosem mówi, że długo nie wracałeś i kazali jej sprawdzić, czy wszystko ok. Tak bardzo widzi twoją plamę. Tak bardzo wie, co zrobiłeś. Tak bardzo widziała jak fapież, Tak bardzo zdegustowana. Co robisz? <laughs> no kurde, blaszka. Wodą się oblałem. Chciałem trochę wyschnąć, zanim wrócę. Wiesz, że ci nie wierzę. Wracacie do rodziców w milczeniu. Ona coś mówi jej, mamy na ucho, żegnają się szybko i od razu spierdalają. Wszyscy widzą jej minę i twoją planę i wiedzą i ty wiesz, że wiedzą. Po powrocie do domu mamy siada z tobą i tłumaczy, że to normalne, że masz popędy, że każdy chłopiec tak ma i czasem musi sobie ulżyć. Tylko lepiej by było, żebyś nie robił tego w takich miejscach i ogólnie przy ludziach. Mamy, ja mam dwadzieścia lat. Chce ci się płakać nad swoim życiem i tak zalicz wieczorny fab w majty. Płacz przez całą noc. Przełknij te żenadę i upokorzenie. Wróć do swojego żałosnego życia. Absolutny brak profitu.